Iwona Sitnik-Kornecka, dzień dobry. Czas na najnowsze wydanie miejskich informacji. Zaczynamy. Na początek Zakrzówek. Prace przy modernizacji parku nie będą wstrzymane. Zabezpieczenie ścian kamieniołomu siatką ma poprawić bezpieczeństwo i chronić przed groźnymi wypadkami, zapewnia Zarząd Zieleni Miejskiej. Na terenie parku powstaną między innymi kąpieliska, centrum sportów wodnych, trasy rowerowe i miejsca piknikowe.
W sprawie Zakrzówka prawie zakonsultowaliśmy się na śmierć. Konsultacji było bez przerwy, różnego typu organizacje, spotkania z mieszkańcami, zakonsultowaliśmy, zrobiliśmy w myśl wytycznych po tych konsultacjach projekt, realizujemy ten projekt, wykonsultowany, mówię, do dna. I teraz część z nich mówi, a nie, jakbyśmy jednak to zmienili. Nie, proszę Państwa, jest podpisana umowa, jest to wszystko wykonywane. W tym roku będzie część parku na Zakrzówku oddana, całość będzie za dwa lata zrobiona ze wszystkim.
Biblioteka Miejska to pierwsza instytucja, jaka wprowadzi się do budynków przy ulicy Kopernika. Miasto kupiło teren od Szpitala Uniwersyteckiego, który przenosi się do nowej siedziby w Prokocimiu.
Mamy tam do czynienia z budynkami, które są wpisane do rejestru zabytków i są pod ścisłą ochroną konserwatorską. Jeden z pierwszych budynków, który notabene już jest opuszczony przez szpital, ale jeszcze nie został formalnie odebrany przez Gminę Miejską Kraków, dlatego że znajduje się jeszcze tam w tym budynku sprzęt szpitalny. Myślę tutaj o Kopernika piętnaście. Chcielibyśmy ten budynek przeznaczyć na Bibliotekę Miejską. Na ostatniej sesji Rady Miasta Krakowa został odrzucony projekt uchwały części radnych o zobowiązanie prezydenta do przeprowadzenia konsultacji społecznych. Ja nie wykluczam oczywiście takich konsultacji. Miasto na pewno się nie będzie od tych konsultacji uchylać. Zresztą prezydent tutaj prowadzi rozmowy z każdym, kto chce mieć jakikolwiek wkład w zakresie zagospodarowania tego terenu.
Dyrekcja Huty ArcelorMittal, związki zawodowe, właściciele współpracujących z hutą firm i przedstawiciele Urzędu Pracy spotkali się w Krakowie, aby przeanalizować sytuację po wygaszeniu Wielkiego Pieca. W dyskusji wzięli także udział przedstawiciele rządu, samorządu i parlamentarzyści.
W sprawie wygaszenia Wielkiego Pieca prezydent i samorząd miasta Krakowa nie mają mocy decyzyjnej. Nie mamy wpływu na poszczególne strony, nie od nas zależą losy kombinatu, ale czujemy się odpowiedzialni za miasto, za mieszkańców. Mamy obowiązek uczynić wszystko, co możliwe, Aby krakowianie czuli, że mają tutaj dla siebie, dla swoich rodzin jasne perspektywy rozwoju.
Przypomnijmy, po wygaszeniu Wielkiego Pieca w trudnej sytuacji pozostaje trzy i pół tysiąca pracowników huty, a także setki osób współpracujących z kombinatem. Właściciel huty zapewnia, że zatrzymanie pracy pieca i stalowni jest tymczasowe i związane z wysokimi cenami surowców, rosnącymi kosztami uprawnień do emisji dwutlenku węgla, a także olbrzymią konkurencją. Związki zawodowe chcą walczyć o uratowanie huty i miejsc pracy. Czy to możliwe? Relacja z obrad Okrągłego Stołu już wkrótce w telewizji Kraków kropka p l. Kraków dwa tysiące dwadzieścia. Instrukcja obsługi to nowy miejski poradnik, w którym znajdziecie wszystkie niezbędne informacje na temat miasta i funkcjonowania urzędu, a także ważne adresy i telefony. Publikacja w bardzo przystępny sposób wyjaśnia także, jakie wydziały zajmują się poszczególnymi rodzajami spraw. Bezpłatny informator dostępny jest w internecie, a w wersji tradycyjnej w ponad stu miejscach w Krakowie.
Z dużym miastem jest jak ze skomplikowanym mechanizmem. Można poprzestać na podstawowych funkcjach albo przestudiować instrukcję obsługi i korzystać w pełni z możliwości urządzenia. Zachęcamy Państwa do przestudiowania instrukcji obsługi naszego miasta.
Kraków świętował sto pięćdziesiątą pierwszą rocznicę urodzin Stanisława Wyspiańskiego. Obchody odbyły się oczywiście w Rydlówce, która była świadkiem wesela Lucjana Rydla i stała się miejscem akcji dramatu Wesele.
W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym otwarto w Rydlówce muzeum, udostępniono dla publiczności to miejsce i było to w setną rocznicę urodzin Wyspiańskiego, bo wszakże tu odbyło się to historyczne wesele Rydla z Jak-, z Jadwigą Mikołajczykówną, ale przecież mamy tutaj mnóstwo pamiątek właśnie po rodzinie. Mamy tutaj także wspaniałą galerię malarstwa natchnionego Bronowicami i jego folklorem.
Spokojnie żyłem w Bronowicach. No niech pan jedzie do Bronowic, niech się pan zapyta chłopów, czy Hirsch Singer kogoś oszukał.
Wyspiański to jest materiał do odkrycia, do odkrywania ciągle, ciągle od nowa, własnym powodem, wszystko tam jest. Wyspiański, u którego wszystkie myśli i dotknięcia tajemnicy są pisane dużą literą, jest, jest takim kluczem do powrotu do poezji.
Lubisz jazdę na łyżwach? Chcesz się poczuć jak prawdziwa gwiazda na lodzie? A może szukasz dodatkowych atrakcji podczas ferii zimowych? Zapraszamy na lodowiska do Hali Cracovii, przed Nowohuckie Centrum Kultury, do Parku Jordana i Tauron Areny.
Bardzo super w ogóle, fajnie, bo jest duża hala, duże lodowisko.
Bardzo fajnie się tu jeździ, jest super lód i podoba mi się.
Czuje się taką wolność, że tak się jeździ po prostu po tym lodzie, jest cudownie.
Fajna zabawa.
Tak. Jeszcze jak się z przyjaciółkami, to już cudownie po prostu.
Powiedz mi, Oliwia, jak ci się podoba to lodowisko?
Super, bo jest dużo miejsca, y, można wypożyczyć różne rzeczy i jest fajnie.
No po prostu jest to świetna zabawa moim zdaniem. I można fajnie spędzić czas.
Ponad dwa miliony siedemset tysięcy złotych zebrali wolontariusze Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Krakowie. To nowy rekord, a liczenie jeszcze trwa. Pieniądze zostaną przeznaczone na zakup najnowocześniejszych urządzeń dla ratowania życia i zdrowia dzieci.
Bo jak ktoś jest chory, to trzeba pomagać. Bo jak y, my zachorujemy, to też będzie miło, jak ktoś nam pomoże.
Przez sprzęt y, Jurka Owsiaka zostałam, y, można, można by powiedzieć, uratowana, więc tak jakby odwdzięczam się. Warto pomagać.
To jest mój skarb i dzięki Jurkowi ją mam, bo bez niego byłoby bardzo, bardzo ciężko. Cały sprzęt, który Zuza miała od urodzenia, stosowany był z serduszkami. Także wspieramy co roku.
Warto pomóc drugiemu człowiekowi, szczególnie że to jest pomoc dla dzieci.
Warto pomagać, na pewno warto pomagać.
To wszystko, co przygotowaliśmy dzisiaj. Dziękujemy za uwagę. Dobrego dnia i do zobaczenia.